Cześć, witajcie. Małgosia Nycz.
I Krzysiek Nycz, razem na zawsze kropka p l.
Kontynuujemy temat, a właściwie pytanie, jak to się dzieje, że coraz częściej spotykamy wokół nas osoby, które nie są szczęśliwe w małżeństwie, choć przecież dobrowolnie wybraliśmy osobę, z którą chcemy być na całe życie. I dzisiaj Krzychu opowie Wam historię małżeństwa Ewy i Piotra, przy czym będzie to perspektywa Piotra, czyli perspektywa mężczyzny.
Właśnie. Jak to wyglądało z punktu widzenia Piotra? Otóż on jeszcze jako bardzo młody człowiek marzył o żonie, która będzie ciepła, delikatna, która da mu się poprowadzić, dla której on będzie mógł być takim przewodnikiem, będzie mógł wziąć odpowiedzialność za rodzinę jako mężczyzna, poprowadzić ją. Ale jak widać, stało się inaczej. Wszedł w związek z kobietą, która jest przebojowa, która podejmuje wszystkie decyzje, która ma sto pomysłów na minutę i zanim on jeszcze wpadnie na jakikolwiek pomysł, to ona już będzie miała cztery zrealizowane. I na początku mu się to podobało, imponowało mu to, że Ewa jest taka przebojowa, że jest taka inteligentna, błyskotliwa, że właściwie może się od niej dużo uczyć. Ale później, po latach, zaczął się coraz bardziej wycofywać z życia. Okazało się, że nie jest potrzebny, dlatego że Ewa podejmowała decyzję, do jakich szkół pójdą jego dzieci, ich dzieci. Podejmowała decyzję, na jakie wakacje pojadą i czy pojadą. Zaczęło mu to przeszkadzać. Poczuł się niepotrzebny. Był sfrustrowany. Nawet dochodziło do takich sytuacji, że kiedy spodobało mu się jakieś hobby, które no, chciałby w jakiś sposób uprawiać, czy to jakaś dyscyplina sportu, czy jakieś inne zajęcie, pytał się żony. Pytał się żony, czy może się tym zająć, czy może sobie coś kupić. I zawsze wybierał rzeczy, które są tanie i nie zajmują zbyt dużo czasu, po to, żeby nie rozwścieczać Ewy, bo mogłoby mieć do niego pretensje, że zajmuje się tylko sobą, a nie zajmuje się rodziną. I stracił swoją tożsamość, wycofał się z życia. I dochodziło do takich sytuacji, kiedy Piotr w przypływie frustracji, kiedy, kiedy właśnie Ewa zarzucała mu, że nic nie robi, że w nic się nie angażuje, że nie przyjmuje żadnej inicjatywy, on mówił, ale o co ci chodzi? Przecież robię wszystko, co mi każesz, przecież ja i tak tutaj nic nie mam do powiedzenia. Co bym nie powiedział, to ty i tak zdecydujesz inaczej. I był jeszcze bardziej sfrustrowany, kłótnie brnęły coraz bardziej, były coraz, coraz trudniejsze do zniesienia. I Piotr w tym małżeństwie był nieszczęśliwy. I dlaczego tak się stało?
Cofnijmy się do domu rodzinnego Piotra. Do domu, w którym on się wychowywał. Podobnie jak Ewa, Piotr pochodzi z domu, gdzie była silna kobieta. Jego matka była kobietą, która podejmowała wszystkie decyzje w domu, przejmowała zawsze inicjatywę i załatwiała wszystko, co było do załatwienia. Ojciec wykonywał tylko polecenia. Nie zauważał rzeczy, które były do zrobienia. Nie zauważał, że spaliła się żarówka, nie zauważał, że coś było potrzebne do kupienia, nie zauważał, że dzieci właśnie skończyły szkołę i muszą iść do następnej. Matka to wszystko planowała i wykonywała. A ojciec przychodził z pracy do domu, siadał przed telewizorem i bez zaangażowania coś tam oglądał. I jak matka krzyknęła, że ma coś zrobić, to wstawał, robił i z powrotem bez zaangażowania wracał przed ten telewizor. Nie wyglądał na człowieka szczęśliwego. Był, był sfrustrowany tym, tym życiem. Był wycofany z życia praktycznie jak piąte koło wozu. I Piotrowi ten stan rzeczy się nie podobał. I widział, że ojciec nie był szczęśliwy, że nie tworzy ze swoją żoną szczęśliwego małżeństwa. I obiecał sobie, że jego małżeństwo będzie wyglądało inaczej. Dlatego, tak jak powiedziałem na początku, marzył sobie o kobiecie, która będzie czuła, była miła, która będzie, nie będzie go wykluczać z życia, nie będzie go spychać na margines, która da mu poczucie bycia ważnym, znacz- poczucie znaczenia, obdarzy go szacunkiem. To było wszystko to, czego brakowało w relacji jego rodziców. Ale jak widać, stało się inaczej. Ale czy miał szansę w ogóle, żeby było inaczej?
No, patrząc na, na rodzinę jego pochodzenia i na wzorce, którymi przesiąkł jako chłopak, to w zasadzie było to niemożliwe, żeby właśnie był takim odpowiedzialnym ojcem i też dorosłym mężczyzną biorącym odpowiedzialność za, za swoją rodzinę, no bo tych wzorców on nie znał. I stąd jego, jego marzenia były tylko marzeniami, to było takie pragnienie w sercu, żeby taką rodzinę zbudować.
Ale co z tym można zrobić? Czy ta historia w ogóle ma szansę zakończyć się happy endem?
E, uważam, że każda historia może zakończyć się happy endem, a ta zakończyła się. Natomiast potrzebne, żeby zostały spełnione konkretne warunki. I teraz jeśli jesteś w małżeństwie, które no nie jest najszczęśliwsze, albo nie czujesz się szczęśliwa lub szczęśliwy w swoim małżeństwie, to bardzo rekomendujemy, żeby przyjrzeć się, z jakiego domu pochodzicie, bo w relacji każdy z Was wnosi Ty swój wzorzec relacyjny i Twój partner, Twoja partnerka swój własny. Więc warto się temu przyjrzeć i warto to przepracować.
Historia Piotra i Ewy e, zakończyła się happy endem.
Ale o tym w następnym odcinku.
Oglądajcie nas.